Halo, halo, to ja, Daliggowski, i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy o sieci Orange. Ja zazwyczaj takich filmów nie wstawiam, ale muszę po prostu o tym zrobić film, bo zaraz nie wytrzymam. Naprawdę. To teraz wam powiem, o co chodzi. Korzystam z sieci Orange już od dobrych czterech lat chyba i przez cały czas od początku są jakieś problemy. Albo haczy, albo jest wolny, albo telewizor zacina, albo po prostu nie działa. Mógłbym tak wymieniać jeszcze z dziesięć minut, ale nie, nie chce mi się. <laughs> Nie polecam sieci Orange nikomu. Jeśli chcesz zachować nerwy i nie chcesz, żeby technicy przyjeżdżali do twojego domu co miesiąc albo dwa, to nie bierz Orange'a. Serio mówię, zachowaj nerwy. Nawet pomoc techniczna przez telefon czasami potrafi być chamska, niemiła i niepomocna. Jakimś cudem. Po co wybrałeś pracę, w której pomagasz ludziom przez telefon, żeby chamsko odpowiadać i... A, dobra. Masakra. Mówiąc o technikach, to dzisiaj przyjechał do mojego domu taki właśnie technik, który miał poprowadzić kabel do telewizora w pokoju moich rodziców, żeby nie zacinał. Przyjechał, zrobił wszystko ładnie, pięknie, działa, super. Dobrą robotę zrobił, to muszę przyznać, bo działa tak jak miało, tak jak działa tak jak ma działać. A to coś, co zepsuł, to jest kabel internetu, który idzie do mojego komputera. Jak on wiercił dziurę w ścianie, to on y, tam powiedział, że natrafił na jakiś pręt czy coś podobnego, nie? A najlepsze jest to, że to nie był żaden pręt, tylko mój kabel. Ethernet. <laughs> Najgorsze jest to, że dowiedziałem się o tym, jak on już tam sobie pojechał i odpaliłem kompa, bo miałem zajęcia online i patrzę, że nie mam internetu, nie? To pierwsze, co robię, to patrzę, czy w telefonie mam. W telefonie mam, super, wszystko działa, więc to nie wiem, o co chodzi. Pa- patrzę, czy do kompa jest podłączone wszystko, wszystko jest podłączone ładnie, super. Resetowałem kompa dwa razy, nic. Patrzyłem w ustawieniach, nic. Wszystko jest ustawione super, ultra fajnie. Tylko jak włączam ustawienia i wchodzę w stan sieci, to jest brak połączenia, nie masz połączenia z żadną siecią. Jak, jak, jak klikam w rozwiąż problemy, to pokazuje mi, że kabel nie jest podłączony. Więc mówię sobie, hmm, dobra, to zobaczę, czy mój brat ma, czy mój brat ma internet, nie? Patrzę, no i ma. Wszystko ładnie działa, <laughs> bez problemu. Więc tak sobie myślę, a co jeśli ten pręt to był mój kabel? I mi się wydaje, że właśnie to jest to. Mi się wydaje, że o to chodzi. Mi się wydaje, że on nie natrafił na pręt, tylko na mój kabel i przeciął mój kabel tak naprawdę, nie? Więc nie będę miał internetu przez kilka godzin, bo kolejny technik, który ma to ogarnąć, przyjeżdża dopiero za siedem godzin. I dlatego nagrywam ten film, bo to jest jedyne, co mogę teraz robić. Ja idę spać za chwilę, żeby zabić czas.
<laughs> Bo no, co mam zrobić? Mogę, mo mogę pograć sobie w Minecrafta na survivalu, single player i to wszystko. Ja w ogóle nie mam pojęcia, jak on, jak ten technik, który przyjeżdża, chce naprawić przecięty kabel, który jest schowany dosyć głęboko w ścianie, ale okej? Zobaczymy. W najgorszym wypadku trzeba będzie burzyć całą ścianę, no bo nie wiem, jak on chce to naprawić. Taki protip, jeśli planujesz na zmianę na Orange, nie rób tego, a jeśli masz już Orange, to zmień na coś innego, zanim będzie za późno, uwierz mi. Nie chcesz tracić nerwów na to coś. Jak widzisz jakąś ofertę, że sieć Orange, promocja, jak weźmiesz Orange, to dostaniesz dwa telefony za złotówkę, nie bierz tego, bo to jest scam, to jest tak naprawdę scam. <laughs> Do, dostaniesz te dwa telefony, ale jednocześnie z tymi telefonami dostaniesz internet, który ledwo co działa. Ech. Jak już będzie wszystko ok z moim internetem, to wstawię film i opowiem wam, co się stało, czy już działa, czy trzeba było rozwalać mój cały dom. Dobra, masakra. Ja nie, ja nie wiem... <laughs> Jakim... Cze, czemu w Orange są same niedojdy, naprawdę? Jeszcze nie spotkałem żadnego pracownika Orange, który jest fajny, miły i robi to, co trzeba. Każdy w Orange nie wie, co robi. Jeśli pracujesz w Orange i oglądasz ten film, to sorry, ale twoi współpracownicy nie, pod-, nie wiedzą, co oni robią. Więc no, na razie was żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. <laughs> Bye bye.